Cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dycha.
Dawaj. Dawaj, jeszcze 5.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Mocno. Dawaj. Chyba ostatni z przodu. Nie? To też taka zasada, że ostatni z przodu, nie?
I gasi światło, ale gasi światło.
Sprzątaj i ślinę. Ścierę, bo każdy chuj. Chyba tam jest. Lepiej. Dawaj, mocno.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Góra.
Mocno.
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 10, dawaj.
Mocno.
Kurwa, zająłby zawsze, kurwa.
Po co paski? Daj spokój.
Tak.
Mięczaki ćwiczą w paskach, pamiętajcie.
Jak ktoś ćwiczy przed ramię, to wiesz.
Dawaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dycha, jeszcze cztery. Kurwa jak? Czekaj, stój. Pięć, cztery.
Co przy kamerami
Raz, dwa, trzy, cztery.
pójdziemy i
Zajebiście. O właśnie. Mówi cztery jest kurwa osiem. I o to chodzi.
Razem 10 razy? Ile? 10 razy?
No ale plus dodaj 8 następny.
Szóstej serii.
Dawaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Krótkie ruchy, Seba, krótkie.
Dycha, daj w dół, ściągniemy. Czekaj. I do pompy, dawaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, trzy, dwa. Raz, dwa. Dobrze. Brawo. O to chodzi.